Hej, em, dzisiaj taki filmik troszkę informacyjny, bo chciałam was się zapytać, czy, nie czy, tylko jakie serie chcielibyście na tym kanale. No, y, ja mam, muszka mi tu lata, no. Ja mam kilka pomysłów. Em, na przykład na pewno będzie prowadzona seria z, em, z parodiami. Em, seria Back to School to jeszcze tylko nie jestem pewna, bo jak em, sama oglądałam te filmiki, to troszkę mnie to znudziło, także zależy, czy wam się to spodoba. Także em, proszę was gorąco o ocenę, bo to mi bardzo pomaga. Jeżeli na przykład, no załóżmy, nie wiem, no nie wiem, ale em, no na pewno będzie parodia, bo ostatnio zauważyłam, że te, ym, te moje dwa filmiki z parodią mają najwięcej wyświetleń i em, chyba wam się najbardziej spodobały te parodie. Także em, też e, na pewno, co tam jeszcze może być, no. Napiszcie mi też w komentarzach pod tym filmem, jakie wy chcielibyście e, serie, tak, no. Zobaczę, co da się zrobić. Niektóre filmiki mogę nagrywać z moją przyjaciółką, z moimi koleżankami. Zrobiłam jedną parodię, ale jest taka dziwna sytuacja, że ona po prostu za długo trwała i mi się filmik nie chciał wrzucić na YouTube'a. Uwierzcie mi, em, ta parodia była tak śmieszna, że po prostu moja przyjaciółka się tak nie śmiała, że aż się brzuch rozbolał. No, mm. Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia.